Jacek Uczkiewicz, kandydat Sojuszu Lewicy Demokratycznej na stanowisko prezydenta Wrocławia. Dlaczego zdecydował się pan kandydować na to stanowisko?
Dlatego, że po pierwsze wiem, jakie są podstawowe problemy Wrocławia. Po drugie, wiem, co chciałbym zmienić. Po trzecie, no nie chwaląc się, uznaję, że moja droga życiowa, moja kariera zawodowa dają mi mandat do tego, ażeby Wrocławiowi zaprezentować, zaproponować lepszą alternatywę do rządów, które są obecnie.
Jak pan odbiera wyniki sondaży, które jako lidera wskazują Rafała Dutkiewicza, następne miejsce zajmuje Sławomir Piechota, następne Dawid Jackiewicz. Pan jest w tych sondażach na czwartym, piątym miejscu.
Wie pan, jak sondaże przeprowadzał PiS, pan Jackiewicz był zdecydowanie na drugim miejscu, jak Platforma, to pan Piechota. My też przeprowadzamy swój sondaż, wyniki ogłosimy 21 listopada. Ale już tak mówiąc serio, nawet dla parunastu procent obywateli, którzy chcą mieć swojego kandydata, warto ten trud podjąć. To jest po pierwsze. Po drugie, dla mnie wybory są nie tylko działaniem w kierunku wyłonienia nie władz, ale osób, które będą ponosić odpowiedzialność i do tego jestem gotowy, ale również są bardzo ważnym okresem debaty o Wrocławiu, debaty z mieszkańcami, z samorządem, bo samorząd to mieszkańcy. I dlatego się w to angażuję, żeby taką debatę kreować, dlatego, żeby w niej uczestniczyć, żeby pokazywać, co moim zdaniem jest złe i co trzeba zmienić, a co jest dobre i trzeba zachować.
Czy jeżeli nie wygra pan w wyborach, czy te zagadnienia, które teraz pan porusza, będzie się starał poruszać je także po wyborach, próbować je zrealizować?
No, przede wszystkim to ja swoje założenia wyborcze ogłosiłem pod koniec czerwca i z dużą, dużą satysfakcją obserwuję, jak poszczególne punkty są inkorporowane do programów wszystkich kandydatów. Nawet pana prezydenta Dutkiewicza, który przecież jeszcze do niedawna był przeciwko radom osiedli, chciał je likwidować, a teraz zapałał wielką miłością. Pod wpływem właśnie mniemam moich postulatów. Również to samo dotyczy budownictwa komunalnego. Ja chcę powiedzieć tak, według mnie, niezależnie od tego, kto wygra, Wrocław nie będzie już taki sam, jak był. Właśnie dzięki tym debatom, które toczymy i dlatego nie można się patrzeć na sondaże. A jeżeli pan już o sondaże pyta, to ja odpowiadam standardowo. Gdyby Dawid biblijny Zamiast iść do walki z Goliatem, zaczął studiować sondaże, to ludzkość cała straciłaby bardzo wiele.
Kim są osoby, jakie to są osoby, które kandydują z ramienia Sojuszu Lewicy Demokratycznej do Rady Miasta?
Przede wszystkim bardzo kompetentne. Po drugie, znaczy kompetentne w sensie przygotowania zawodowego, ale również doświadczenia samorządowego. Po drugie, no, mamy kandydatów, wśród których jest największy procent kobiet i ludzi młodych, bo ponieważ dominują ludzie do 40 roku życia. Dlatego można śmiało powiedzieć, że to jest rzeczywiście dobra przyszłość Wrocławia.
Dziękuję bardzo za rozmowę.